Hejka kochani, witam was na moim kanale Maja trzysta. W dzisiejszym filmiku nagrywam dla was przez dwadzieścia cztery godziny jem i w dzisiejszym filmiku będę jadła tylko jedzenie emoji. Mam nadzieję, że wam się spodoba taki filmik, więc zostawiajcie kciuki w górę i się wydawać, że to nie jest wcale taki trudny challenge, bo tam jest w sumie sporo jedzenia, ale no wiecie, ja też nie wszystko lubię, więc będziemy mieć troszkę mały problem, ale myślę, że coś się wykombinuje. Ja dopiero wstałam, jest godzina dziesiąta trzydzieści, wstałam jakoś godzinkę temu albo pół godzinki, em, bo wiecie, wakacje dłużej pośpię sobie. Em, czasami wstaję o dziewiątej, czasami o dziesiątej, nieważne. E, ale dzisiaj mi się przys-, przysnęło i spałam do dziesiątej. Teraz na śniadanko zjem sobie hot doga, bo tam jest. E, tutaj wam pokażę tą emotkę i tutaj będzie mój hot dog się pojawi <laughs> niedługo. To jest ta emotka, widzicie ją i właśnie idę ją robić tego hot doga, więc chodźcie ze mną. A i kochani, kli-, nie zapomnijcie kliknąć złot-, y, czerwonego przycisku do subskrypcji i dołączyć do naszego teamu Pszczółek Mai, więc klikajcie, s-, subskrybujcie i tak. Idziemy! Okej, kochani, ja już zrobiłam tego mojego hot doga. I tak, patrzcie, tutaj tak wygląda hot dog um, emoji. A tak wygląda mój hot dog. Sobie porównajcie. Podobne, prawda? Może nie idealne, ale no wiecie, musiałam to sama zrobić, przetworzyć to sama, więc, um, więc yy, i, i tak to na, jak na mnie to dobrze wyszło mi to. <laughs> Bo ja nie jestem mistrzem gotowania, więc musicie mi to wybaczyć. I tak, jest parówka, jest ser, jest ketchup, jest, więc wszystko jest z tego, tego. Z tej, e, z tej mikstury emoji. Dobra, e, teraz idę sobie wskoczyć jeszcze po herbatkę i jedziemy z tym. Jemy to. A, i żeby nie było, ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłam, prawda, Adaś, że dzisiaj jeszcze nic nie jadłam?
No prawda.
No, bo ja dopiero co wstałam. Pani, ja byłam w sklepie teraz, wróciłam już do domu oczywiście i teraz nadszedł czas obiadu, bo jest godzina szesnasta dwa, nie jadłam nic, jestem głodna, <laughs> więc muszę coś zjeść. Teraz nadszedł czas obiadu, więc muszę zjeść coś na obiad. I moja mama zrobiła mi, e, zrobiła mi rosół, ale nie wiem, czy mogę zjeść, więc muszę to sprawdzić. Więc zaraz do Was wracam. Sprawdzamy to, czy jest banan, e, czy jest zupka w emotikonkach. Zupa. Przynajmniej jest coś takiego, więc nie wiem, czy to możemy zaliczyć do zupy, ale możemy chyba, więc idę zjeść teraz rosół i oczywiście Wam to pokażę. A okej, więc jem sobie rosół.
No, no.
No i odezwę się zaraz potem.
Okej, kochani, ja na obiad jednak jem frytki, bo są tam e, frytki w emotkach i mięsko też tam jest, więc sobie połączyłam. I to jest mój brat Adamus.
A ja?
Kochani, znowu Was witam, jest godzina kolacji. Nie jadłam, jest godzina dwudziesta, jest dwudziesta pierwsza, więc jest godzina kolacji mojej, ja zazwyczaj jem o tej godzinie. I tak, więc właśnie teraz moja kolej na kolację i jest taka emotka. Patrzcie, tutaj jest taka emotka właśnie na tym, więc to jest moim zdaniem tost, więc sobie zrobiłam tosty. O, tutaj mamy tosty, pokażę Wam. Myślę, że możemy to zaliczyć. Oczywiście to nie jest koniec filmiku, przepraszam. Oczywiście to nie jest koniec filmiku, ponieważ jutro to ma być dwadzieścia cztery godziny, więc jutro jeszcze będzie śniadanko i już. Więc, um, tak, więc myślę, że możemy, y, możemy y, jeść, więc jemy. Hejcie kochani, jest już dzisiaj poranek, jak już zresztą widzicie, że jestem bez make-upu, totalnie po, dopiero co wstałam. I y, jest dzisiaj już osta, już teraz będziemy jeść śniadanko, ostatni posiłek. I szczerze powiem, nie chcę nic powtarzać, więc nie wiem, co mam zjeść. Bo nie chce mi się robić teraz nale- naleśników, ani pierogów też mi się nie chce od rana tak jeść. Więc teraz będę jeść, właśnie stwierdziłam, że zjem sałatkę owocową, więc sobie wkroję tam jabłko, banan i um, ananaski, więc zobaczymy jeszcze, może jakieś malinki mi się uda, więc zobaczymy jeszcze, ale zjem taką sałatkę, więc idziemy ją teraz zrobić i wam pokażę, jak już będzie gotowa. I kochani, ja już mam tutaj swoje jedzonko, tutaj mam jabłka na wierzchu, a tam pod spodem są bananki. Nie wiem, czy wy to widzicie. No dobra, ale załóżmy, że widzicie, bo tam są jabłka i bananki w emotkach, więc możecie tutaj sobie zobaczyć, wkleję wam. Mm, I idę to jeść. Okej, kochani, więc zostawiajcie kciuki w górę i subskrybujcie mój kanał. I to już by było na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie. E, I co? Myślę, że to nie był zbytnio jakiś mega trudny challenge, ale też był dla mnie troszkę trudny, bo jak widzicie, nie chciałam powtarzać jeden i musiałam dzisiaj się zdecydować na jakieś warzyw owocowe śniadanko. Ale powiem, że się najadłam. Jestem taka fit girl teraz. Kciuki w górę i subskrypcję i do następnego filmiku. Pa!